Nie płacz. Jesteś już dużym chłopcem, dużą dziewczynką. Czy miłość może boleć? Dziś miałam powtórzyć temat wrażliwości mężczyzn, jednak pochylę się nad obojga płciami, ponieważ podziały na kobiety i mężczyzn uważam, że to dziwny pomysł, bo wszyscy jesteśmy ludźmi. Jedni bardziej, drudzy mniej wrażliwi, jednak jedna i druga płeć jest obarczona podświadomością oraz różnymi programami. Jak często słyszałaś, słyszałeś, słyszałaś? Nie masz się jak mała dziewczynka. Facet jesteś czy baba? Mężczyźni nie płaczą. Nie rycz, zamknij się. To nie będzie bolało. Miłość może boleć? Wydaje się, że tak. Dlaczego tak możesz pomyśleć? Hmm, myślisz, skoro mama mnie kocha, a kłamie, krzyczy, niszczy, poniża, bije, porównuje, nie pozwala wyrażać swoich emocji, to czy to znaczy, że możesz pomyśleć, że miłość może boleć? Dorastasz w poczuciu winy, poniżenia, masz niskie poczucie własnej wartości, nie wiesz, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Pragniesz kochać drugą osobę, jednak nie potrafisz. Uważasz, że nie zasługujesz na miłość i zastanawiasz się dlaczego. Zastanawiasz się, co z tobą nie tak. Pragniesz być twardzielem, nie okazujesz uczuć. Pragniesz być zimna, a wmawiasz sobie, że dasz radę tak żyć. Żyć bez miłości, uczuć, emocji. Aż w pewnym momencie pękasz, bo hmm, masz blokadę, masz zablokowane emocje, bo przez wiele lat tłumiłaś, tłumiłaś je w sobie, aż w końcu wybuchasz. I widzisz tylko jedną drogę, drogę ucieczki.
I zaczyna się twoja autodestrukcja w postaci na przykład nadużywania alkoholu, narkotyków czy seksoholizmu. Stajesz się agresywna, agresywny, rozpada się twoje życie rodzinne i spadasz coraz niżej, mając pretensje za swoje niepowiedzenia do całego świata. Współmałżonek ucieka od ciebie, a ty znów czujesz się pokrzywdzona. Mamy prawo, kobiety, jak i mężczyźni, do okazywania uczuć, do miłości, do ciepła, przytulania, uśmiechu, radości, płaczu i bólu. Skąd wzięło się przekonanie, że płacz to słabość? Powiedzmy, że my kobiety w pewnym stopniu dostałyśmy przyzwolenie na to, żeby oczyszczać się, czyli płakać. Niestety panowie już tego prawa nie posiadają, bo podobno to niemęskie. Korzystanie z terapii, rozmowy i wyrzucenie z siebie złych emocji też jest zarezerwowane dla kobiet, bo ktoś kiedyś, nie wiadomo kto, nie wiadomo kiedy wymyślił, przekazał i tak się przyjęło. Otóż uważam, że najwyższa pora mówić o tym głośno. Tak, wszyscy zostaliśmy zaprogramowani w dzieciństwie i być może wielu z nas ma pretensje i urazy do swoich rodziców. Nie ma o co złościć się na nich, ponieważ oni, nasi rodzice, dali nam wszystko, co mieli. Przekazali nam to, co otrzymali. Najważniejsze, że można to z siebie uwolnić, wyrzucić. Można nauczyć się kochać siebie, a kiedy już pokochasz siebie, będziesz mógł, mogła, mógł pokochać innych. Możesz zacząć wszystko od nowa i cieszyć się pięknym życiem. Dzięki pracy nad sobą i dla siebie. Uśmiecham się. Wyzbyłam się żalu i poczucia bycia niedoskonałą i niekochaną. Dzięki temu, że zrozumiałam siebie, potrafię zrozumieć innych. Dziś jako terapeuta dzielę się swoimi doświadczeniami i wiedzą.